Uwaga! Ze względu na politykę YouTube ten materiał przeznaczony jest dla osób powyżej trzynastego roku życia. Cześć kochani, z tej strony Madzia, witam Was w kolejnym haulu mangowym, ale dzisiaj oprócz mang pokażę Wam również kilka gadżetów, które ostatnio do mnie przyszły. Zaczynamy! Pierwsza manga to szósty tom Wotakoi Miłość jest trudna dla otaku. Kolejna manga, kolejne przygody naszych bohaterów, którzy coraz bardziej mają się ku sobie. To znaczy, wiecie, oni są razem, ale nie ma za bardzo jeszcze między nimi jakiegoś romansu. Wciąż czekam. Kolejna manga to piąty tom Fruits Basket. Koniecznie muszę nadrobić drugi sezon. Z tego co wiem, ma być chyba trzeci, bo zakończenie drugiego nie jest zakończeniem historii z mangi. Kolejna manga to dziewiąty tom Zakuro. Moi drodzy, po kilku latach czekania w końcu jest dziewiąty tom Zakuro. Uwielbiam tę mangę, uwielbiam anime. Nie mogę się doczekać dziesiątego tomu. Jestem ciekawa, ile teraz będziemy musieli czekać na dziesiąty tom. Oby jak najszybciej. Uwielbiam ten tytuł. Kolejna manga to szósty, ostatni tom Sekretu Panny Watanuki. Seria się skończyła, o serii zrobiłam podcast, dlatego zapraszam. Powiem tylko tyle, że na miejsce Sekretu Panny Watanuki wchodzi nowa manga, też sześciotomowa od Waneko, Obudź się śpiąca księżniczko, i to też jest romans. Kolejna manga to dwudziesty czwarty tom Jak zostałam bóstwem i jest to tom przedostatni, więc zakończenie przed nami. Ostatni tom to dziewiąty tomik Cardcaptor Sakury. Mam nadzieję, że po zakończeniu tej serii ukaże się Cardcaptor Sakura Clear Card. No, nie wyobrażam sobie, żeby kontynuacji nie było w Polsce. Sakurcia jak zwykle piękna, różowa, z kolorowymi stronami. To były moje lipcowe mangi, a teraz przechodzimy do gadżetów. Pierwszą rzeczą jest podkładka pod myszkę w kształcie Luny z Sailor Moon. Kupiłam tę podkładkę na stronie gildia kropka p l, ale nie wiem, czy jeszcze jest dostępna. Z tego co widziałam, można ją dorwać na Allegro, więc polecam, bo bardzo fajna struktura, taka lekko perłowa, dosyć duża jest ta podkładka, więc idealnie się nadaje na przykład jak ktoś gra. Jest prześliczna <laughs> dodatkowo.
Kolejne gadżety przyszły do mnie w takim ślicznym, cute pudełku i są to pocztówki. Do każdej pocztówki była dołączona biała koperta, więc mogę je sobie schować, nie pobrudzą się, bo mam do nich pewien plan. Pierwsza pocztówka ma grafikę z dramy Moon Lovers, czyli tej dramy koreańskiej, którą ostatnio recenzowałam. Tak mi się spodobała ta drama, że postanowiłam mieć coś na pamiątkę, żebym sobie mogła, wiecie, spojrzeć na przykład na ścianę, bo planuję te pocztówki dać w ramki i powiesić na ścianie. To jest właśnie pierwsza z nich. Druga pocztówka jest Drakonem i Hermioną, mój ulubiony ship, Dramajni, Dramione, jak kto woli. Wyszło naprawdę super, te różyczki dodałam już sama i uważam, że kolor też jest naprawdę świetny, gdyż zdjęcie nie było w jakiejś super jakości. Ostatnia pocztówka jest z czokolą z Nekopary. Uwielbiam czokole. Kiedyś kupię sobie figurkę, które na dzień dzisiejszy są naprawdę drogie. Dlatego może jakąś poduszkę, może jeszcze jakąś pocztówkę. Czokola! Muszę jeszcze wspomnieć, że do każdej pocztówki była dołączona taka słodka, urocza naklejka. To wszystko w dzisiejszym haulu, kochani. Dziękuję za oglądanie. Piszcie, czy Wam się podobał haul, piszcie, jakie Wy mangi ostatnio kupiliście, albo gadżety. I do usłyszenia, do zobaczenia w kolejnych filmach. Pa, pa!